Witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. W tym vlogu porozmawiamy sobie o koronawirusie. Tak, ja wiem, miał być już odcinek, ale nie miałem czasu zbytnio, żebym go nagrał. Dopiero teraz sobie nagram. Jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę i nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie na moim kanale. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z vlogiem. No halo Adi, gdzie jest intro, także intro. Więc jak już mówiłem, w dzisiejszym vlogu porozmawiamy sobie o koronawirusie, także zapraszam do oglądania. <clears throat> Koronawirusy to duża rodzina wirusów, które powodują choroby od zwykłego przeziębienia do poważniejszych chorób, takich jak zespół oddechowy Bliskiego Wschodu i zespół ciężkiej ostrej niewydolności oddechowej. Nowy koronawirus to szczep, który nie został wcześniej zidentyfikowany u ludzi. Koronawirusy są odzwierzęce, co oznacza, że są przenoszone między zwierzętami i ludźmi. Wiele osób pierwotnie zarażonych pracowało lub często robiło zakupy na hurtowym rynku owoców morza Hainan w centrum chińskiego miasta. <coughs> Przepraszam, że będę jeszcze kaszlał, ale to jestem jeszcze troszkę przeziębiony, ale to już trochę. <clears throat> Jakie objawy wywołuje koronawirus? <clears throat> Może tak. Wirus może powodować zapalenie płuc. Osoby, które zachorowały, mają takie objawy jak kaszel, gorączka, bóle mięśni i trudności z oddychaniem. Dobrze, że ja tego nie mam. W ciężkich przypadkach infekcja może powodować zapalenie płuc, ciężki, ostry zespół oddechowy, niewydolność nerek, a nawet śmierć. <clears throat> Ponieważ jest to wirusowe zapalenie płuc, antybiotyki nie mają zastosowania. Ciężki <coughs> przebieg <coughs> Jezu, choroby obserwuje się u około od 15 do 20% osób.
Do zgonów dochodzi u 2 lub 3% osób chorych. Najbardziej narażone na rozwinięcie ciężkiej postaci choroby i zgon są osoby starsze z obniżoną odpornością. Większość ludzi, około 80%, dochodzi do siebie po chorobie bez konieczności specjalnego leczenia. W jaki sposób można zarazić się koronawirusem? <clears throat> Wirus przenosi się drogą kropelkową. Mówiąc prościej, koronawirusem można się zarazić w chwili kontaktu z wydzielinami chorej osoby. Prawdopodobna jest także transmisja wirusa przez kontakt ze skażonym przedmiotami. Choroba może rozprzestrzeniać się między ludźmi przez małe kropelki z nosa do ust, które lądują na przedmiotach i powierzchniach, gdy osoba kaszle lub wdycha powietrze. <clears throat> Wirusem można zarazić się dotykając tych przedmiotów lub powierzchni, a następnie dotykając swoich oczu, nosa lub ust. Co ciekawe, RNA wirusa wykryto w kale u pacjenta z potwierdzonym zakażeniem, <clears throat> u którego wystąpiły objawy żołądkowo-jelitowe. Dlatego nie można wykluczyć przeniesienia zakażenia drogą fekalno-oralną. What the fuck? Okej, dobra. <clears throat> Jak zabezpieczyć się przed koronawirusem? Aktualnie nie ma szczepionki na koronawirusa. <coughs> Jezu. <coughs> Z racji tego, że wirus przenosi się drogą kropelkową, zaleca się przestrzeganie kilku zasad. <coughs> Często myj ręce, regularnie i dokładnie myj ręce wodą z mydłem lub roztworem z alkoholem. Dlaczego? Mycie rąk mydłem i wodą lub pocieranie ich środkiem na bazie alkoholu zabija wirusy. Zachowaj dystans społeczny. Zachowaj co najmniej 1 metr odległości od siebie i każdego, kto kaszle lub kicha. Dlaczego? Kiedy ktoś kaszle lub kicha, rozpyla małe kropelki płynu z nosa lub ust, które mogą zawierać wirusa. Unikaj dotykania oczu, nosa i ust. Dłonie dotykają wielu powierzchni i mogą zbierać wirusy. Zanieczyszczone ręce mogą przenosić wirusa do oczu, nosa lub ust. <clears throat> Jeśli masz gorączkę, kaszel i trudności z oddychaniem, zostań w domu, zwróć się o pomoc lekarską. Postępuj zgodnie z wskazówkami lokalnego urzędu zdrowia. Dlaczego? Władze krajowe i lokalne będą miały najbardziej aktualne informacje na temat sytuacji w Twojej okolicy. Zadzwoń z wyprzedzeniem, aby Twój lekarz mógł szybko skierować się do właściwej placówki medycznej. To również ochroni Cię i pomoże zapobiec rozprzestrzenianiu się wirusów i innych infekcji. <clears throat> Unikaj odwiedzania zatłoczonych miejsc, w tym m.in. bazarów i targów, gdzie handluje się żywymi lub martwymi zwierzętami. Czy maseczki chronią przed koronawirusem? Maseczki ochronne na twarz, tzw. chirurgiczne, dentystyczne lub czy medyczne, nie gwarantują uniknięcia infekcji. Zapewniają pewną ochronę, ponieważ blokują kropelki cieczy, nie blokują one jednak mniejszych cząstek aerozolu, które mogą przechodzić przez materiał maski. Maski również pozostawiają odsłonięte oczy, a istnieją dowody, że wirusy przedostają się do ludzkiego ciała także przez oczy. Aha, okej. <clears throat> Więc to na tyle w tym vlogu. Trzymaj się i do kolejnego vloga na moim kanale. A i tak powiem, że mam kwarantannę tygodniową. Niestety. Także trzymajcie się i do kolejnego vloga na moim kanale. Cześć!